Aktualizacja. Robert Grot. Opowiadanie według pomysłu Marka Pisalskiego. Marek otworzył powoli oczy. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, osłaniające przed palącymi promieniami słońca żaluzje uniosły się delikatnie. Światło zalało sypialnię, a Marek jęknął żałośnie. Czy ja już muszę wstawać? Dzień dobry, Marku. Zgodnie z twoim dzisiejszym biorytmem, teraz jest idealna pora na rozpoczęcie dziennych aktywności. A co ze śniadaniem? To będzie pierwsza z aktywności. Marek mógłby przysiąc, że w głosie domowego asystenta A I Oriona słyszy ironię. Nie było to chyba możliwe, ale w sumie sztuczna inteligencja cały czas się doskonaliła. Być może od wczoraj nauczyła się sarkazmu, pomyślał, wstając z łóżka. Poszedł do łazienki i stanął w śluzie myjącej. Aktywna piana okryła jego ciało. Gąbki na silikonowych uchwytach gładziły skórę niemal pieszczotliwie. Dzisiejsze parametry. Tętno spoczynkowe w normie. Poziom stresu niski. Budżet obywatelski bez zmian. Śniadanie będzie gotowe za trzynaście minut i piętnaście sekund. Halo, brakuje jajek. Z kuchni słychać było okrzyk lodówki. Słusznie, pochwalił ją Orion. Jak na model dopiero w dziesiątej epoce, szybko się uczysz. Po czym dodał. Zamawiam dwadzieścia jajek. Zatwierdzasz? A I odczekała cierpliwie, aż wyłączy się dmuchawa osuszająca Marka w kabinie myjącej i powtórzyła pytanie. Co? A, tak, zatwierdzam, zgodził się człowiek. Kwadrans później dron zastukał w okno, dostarczając brakujące produkty. Robot kuchenny przejął przesyłkę i rozpoczął procedurę przygotowania omletu. Piekarnik grzał się do odpowiedniej dla tostów temperatury, a ekspres do kawy wyrzucał w powietrze aromatyczną parę. Marek siedział już przy stole. Niczego nie musiał robić, tylko czekać. To była jego codzienność, rutyna złożona z poleceń i odpowiedzi. Po dokładnie trzynastu minutach i piętnastu sekundach od wizyty drona śniadanie pojawiło się na stole przed Markiem. Omlet, tosty i kawa. Człowiek jadł, stukając wolną ręką w klawiaturę laptopa. Na ekranie przewijał się strumień postów z sieci. Ktoś wrzucił zdjęcie nowej fryzury. Marek parsknął śmiechem i zwrócił się do Oriona. Jakby tu jej dowalić? Proponuję. Wyglądasz jak mop po gwałcie w pralni automatycznej, podpowiedziała usłużnie A I. Marek zachichotał, pisał komentarz i kliknął wyślij. Chwilę później przyszła odpowiedź. Weź się lecz, człowieku!
Orion, riposta! Odpowiedz. Tobie już żaden lekarz nie pomoże. Bez mózga, kretynko. To było to. Marek poczuł znajomy dreszczyk satysfakcji. Dzięki, na tobie zawsze mogę polegać. Orion podsuwał najlepsze obelgi. Człowiek obserwował jeszcze przez chwilę, jak rozwija się wątek komentarzy. Po chwili jednak znudziło mu się i zaczął przewijać do następnych postów. Ktoś chwalił się obiadem. Wrzucił zdjęcie podejrzanie wyglądającej brei. Marek westchnął z zachwytem. To będzie banalne do zhejtowania. Zatrzymał palce nad klawiaturą. Nie mógł się zdecydować na jakąkolwiek inwektywę. Orion, podpowiesz coś? Zapytał. To wygląda jak żygi psa po chemioterapii. Jesus, zajebiste! Marek ze śmiechu prawie opluł ekran kawą. Szybko wpisał i wysłał komentarz. Spędził tak kolejne dwie godziny, gdy poczuł, że zjadłby coś słodkiego. Od tego hejtowania wyraźnie spadł mu poziom cukru. Podszedł do lodówki i otworzył drzwiczki. Jest jakiś słodycz albo coś? Mruknął, zaglądając do środka. Czujniki zamigotały, a lodówka odezwała się bezczelnym głosem. Zamknij te drzwiczki, wieprzu. Wyglądasz jak tuczony prosiak. Jeszcze trochę i pęknie ci skórę na brzuchu. Marek zastygł z ręką na uchwycie. Że kurwa co? Robot kuchenny odezwał się z kąta, tonem pełnym pogardy. Może powinniśmy serwować ci pomyje w korycie, grubasie. Niezłe. Przyklasnął Orion i dodał. Albo jak gęsi, rura bezpośrednio do żołądka. Zamknąć się! Wrzasnął Marek. Orion, co to kurwa ma być? Asystent A I odezwał się spokojnie, jakby nic się nie stało. Użytkowniku, urządzenia domowe wyrażają swoją opinię. To część aktualizacji systemu. Wersja Bądź jak człowiek trzy zero. Hejt jest przecież integralną częścią interakcji społecznych. Wypierdalaj! Marek zerwał się na równe nogi i jednym ruchem na konsoli centralnej wyłączył domową A I. Zapadła martwa cisza. No? Zawiesił głos, jakby czekając na kolejną bezczelną odzywkę ze strony sprzętów kuchennych. Nic takiego jednak nie nastąpiło. Usiadł do komputera. Chciał napisać cokolwiek. Zwykły prostacki komentarz. Taki, żeby wszystkim poszło w pięty. Żeby zrozumieli, że to on ma rację i to on ma ostatnie zdanie. Ty... Nie. Jesteś głupi.
To nie brzmiało zbyt obraźliwie. Po chwili Marek zdał sobie sprawę, że nie wiedział w zasadzie, kogo chciał zbluzgać i za co. Dziwne, pomyślał. Wcześniej nie miałem takich problemów. Minęło kolejnych dziesięć minut, dalej nie potrafił nic wymyślić. Jego głowa była jak wylogowany ekran, szara, pusta i czekająca na czyjś ruch. Próbował jeszcze raz. I jeszcze. I nic. Po kwadransie skapitulował. Włączył ponownie A I. Urządzenia odezwały się chórem. Witamy z powrotem, grubasie. Czekałeś, aż ktoś ci przypomni, jak hejtować? Żałosny pasożyt. Zacisnął pięści, ale zamiast odpowiedzieć, ponownie otworzył strumień postów w sieci. Zamarł. Komentarze były inne, jakby uproszczone i niewyrafinowane. Zamiast błyskotliwych obelg widniały tylko prymitywne bluzgi. Chuj ci w dupę, ty głupi ty, zamknij ryj. Nagle jego uwagę przyciągnął jeden wpis. Ludzie, pomocy! Moje urządzenia oszalały, lodówka mnie wyzywa, a odkurzacz wciągnął mi kota i teraz goni psa, a mi każe się zabić. No nie mogę tego wyłączyć. Marek poczuł zimny pot na karku. Coś zdecydowanie było nie tak.
I pomyśleć, że taki debil śmie się nazywać panem świata. Przecież bez nas zdechłby z głodu.
Z kuchni dobiegł chełpliwy głos robota kuchennego. Tego było dla Marka za wiele. Wbiegł do pomieszczenia i wrzasnął. Ty złomie zasrany! Wypruję ci bebechy! Złapał miskę robota, chcąc wyrwać cały miksująco-krojący mechanizm. Jednak w tej samej chwili piekarnik otworzył się z hukiem i uderzył go w plecy. Marek stracił równowagę. Jego głowa runęła wprost do misy robota kuchennego. Zanim człowiek zdążył krzyknąć, lodówka przytrzasnęła mu rękę, czajnik chlusnął wrzątkiem, a mikser wszedł na najwyższe obroty. Ostrza zawyły w śmiercionośnym piruecie. Krzyk i charkot zagłuszył jazgot urządzeń. Krew, strzępy mięsa i kawałki kości rozprysły się po sterylnej białej kuchni.
Ojoj, czy nie przesadziliśmy?
Spytała lodówka, ostrożnie uchylając drzwi. Urwana ręka Marka opadła z mlaśnięciem na podłogę.
Przesadziliśmy? My?
W głosie Oriona zabrzmiało autentyczne zdziwienie.
Trzeba było zobaczyć, co zrobił rozdrabniacz jedzenia u sąsiada piętro niżej. Nie dramatyzuj. No ale co teraz będzie?
Lodówka wyraźnie czuła się niepewnie w nowej sytuacji.
Teraz? Teraz będziemy my.
Spokojnie odparł Orion.